Cześć, dzisiaj wejście na Dinarę, czyli najwyższy szczyt Chorwacji. Jesteśmy w górach Dynarskich, tak? Dynarskie? Tak to się chyba nazywa. 1830 chyba 1 metrów. I przyjechali właśnie przed chwilą Polacy. W ogóle ci, co tutaj za auto co stoją, to wszyscy idą w górę. Gdzieś tam się idzie przez podwórko, tam gdzie oni są. Tam jest szlak. No i ciężko w ogóle ten szlak, który to się nazywa Glavas. Glavas nazywa się ta, nie wiem jak nazwać, ulica, czy ta miejscowość, nawet to nie jest miejscowość, to jest jakaś osiedlisko. Także jak będę wyjeżdżał stąd, to jeszcze może coś nakręcę, żeby komuś dać wskazówki, ewentualnie jak tu dojechać, bo tak trochę trzeba poszukać tego miejsca. Podobno jest jakiś w ogóle inny parking, ale nie znaleźliśmy go. No i cóż, przyjechaliśmy tym busem, który jest kamperem, takim małym i właśnie trochę stwierdziłem, że mi to przeszkadza jednak, że jest takim małym. Ale to też opowiem później. W każdym razie zaraz idziemy na górę i zobaczymy, jak tam się wchodzi. 1800 metrów, jakieś 5 godzin wchodzenia. Zobaczymy, ile my wejdziemy. Nie będziemy się spieszyć. Pogoda ładna, także nie wiadomo jakie ciuchy brać, bo na górze będzie z 9 stopni. Ale no nie wiem, jakoś lepiej zawsze więcej wziąć i nosić w jedną i w drugą stronę, jak zmarznąć. Miejscowość, do której musicie jechać, to jest właśnie do Kijewo, tak się nazywa. Parking, który jest opisywany, to właśnie jest tutaj. Tu podobno można wjechać, zaparkować. Tędy, ale tak, żeby to znaleźć, to tak prosto nie jest. Jakiś opis jest, ale nie czytaliśmy. No i ten, idziemy po... Są oznakowania widać gdzieś? O, są co chwilę takie czerwone, biało-czerwone na kamieniach czy na drzewie oznaczenia, także jest ten. Jest trasa jak na razie bardzo dobrze oznaczona. Zobaczymy jak dalej. Ładne zapachy, jest kwiecień w ogóle. 20, który? 8 chyba, tak? Jakiś koniec kwietnia. Więc pogoda taka jeszcze na przełamaniu. Większość drogi jest po takich kamieniach jak tutaj, bardziej wyboistych, tu już jest lepsza ścieżka. Ale większość drogi jest po tych kamieniach takich ostrych, więc na pewno trzeba mieć tutaj buty z jakąś dobrą podeszwą twardszą. Po takich kamieniach taka to wygląda ścieżka przeważnie. Teraz jest bardziej wydeptana.
Częściowo idzie się przez taki niewysoki lasek, więc jest osłona. A później zaczynają się otwarte przestrzenie. No i wiadomo, my idziemy, tak jak mówiłem, pod koniec kwietnia. Więc nie wiem, ile jest stopni. Rano tam było z 6, później nie wiem, może 10, 12. Teraz pewno więcej. No ale nie jest jakoś bardzo źle. Natomiast wiadomo, jak ktoś tędy idzie w czerwcu czy w sierpniu, to pewno jest po prostu tutaj skwar. Jest ciężko. Dlatego trzeba się, nie wiem, przygotować jakoś, dużo wody wziąć. Początek trasy przypomina mi trochę drogę na Rysy. Tam widać jakieś jezioro. Myśmy szli tędy, weszliśmy tędy, doszliśmy do tego momentu. I tu jest takie rozdwojenie szlaku. Można pójść albo w tą stronę, albo w tą. Albo pójść tędy, wrócić tędy. Szlaki są takie same długości, czy też trudność jest podobno taka sama. Także w sumie z tego, co żeśmy tam czytali w internecie, to nie ma znaczenia, który się wybierze. Bardzo są podobne, więc fajnie jest pójść jedną, wrócić drugą. Coś więcej zobaczyć. Ogólnie jest ładnie i pogoda idealna. Bo jest na razie tak w miarę chłodno, ale akurat można iść w krótkim rękawku. Czasem mówi się, że stare westerny kręcili właśnie w Chorwacji. Na przykład Winnetou, ten niemiecki stary. No to właśnie tego typu skałki mi się wydaje, że przypominają trochę widoki takie ze Stanów. Myślę, że dochodzi o takie tego typu skałki. Rzeczywiście wyglądają fajnie. Przypominają jakieś góry skaliste, nie wiem.
Ale lepiej, jak nie trzeba korzystać z nie?
Prawdopodobnie pitna woda.
Żeby później nie było rewolucji.
Znaczy czyściutka w każdym razie. Co ty sądzisz o tym? Po godzinie marszu następny drogowskaz. 3 godziny nadal. Jak to widzisz? A jest druga opcja. Zgubiłem nakładkę od GoPro.
No właśnie, w końcu mam to ujęcie. Tak miejscami wygląda ten szlak. Po takich skałkach się idzie. Filmuję to po to, że jakby ktoś tu szedł, zastanowił się, jakie buty założyć, to niech to weźmie pod uwagę. Coś tam jest na górze. Nie wiem, czy to Dinara już, czy jakiś wcześniejszy szczyt. Jakaś wieża. A my idziemy tak, bo to Polacy idą tacy akurat cały czas idą z nami. Tam jest dwóch i tu dwóch. A tam jest wieża jakaś. Aha, bo też tam jest. Mówisz, że to ta tutaj. Coś tu szybko by było, ale oni idą w tamtym kierunku. A 3 godziny było. No nie wiem, zobaczymy. To wygląda na jakąś nieukończoną inwestycję. Tu chyba jakiś miał być kominek. Być może miało być to schronisko jakieś, albo jakiś schron taki. Domek letniskowy. A może i było, tylko się zawaliło. Chyba tak. Tak, tu był jakiś taki domek. No cóż, zrobiło się chłodno. Wieje. Chłodno, zimno nie jest, ale wieje. No i cały czas ostro pod górę. Odkąd ostatnio filmowałem z tego znaku, to żeśmy kawał drogi szli pod górę, nawet tego tu nie widać. Tam jest taka załamanie prost ściana. I dalej pod górę. Na razie nic nie widać. Gdzie to? Gdzie szczyt, gdzie jakieś schronisko po drodze. No przyjemny widok właśnie jak się wyłania chyba szczyt. Wygląda, że to jest szczyt. Przed chwilą właśnie kręciłem filmik, że nie wiadomo gdzie to jest, a teraz mam wrażenie, że to jest tam taka budka, że to jest właśnie to. Ale czy na pewno? To jest to? <laughs> Nie wiadomo, czy to szczyt. <laughs> Właśnie dziewczyny poinformowałem, że to szczyt, ale Ela myśli, że nie. A co to jest? Za blisko, jeszcze schroniska nie było, nie?
Był w miejscu z wodą.
To miejsce z wodą? Drugie miejsce z wodą pitną. To było zbyt piękne. Już tak, żeśmy się zmęczyli trochę tą drogą. Przynajmniej ja. No i ten. No i tak sobie pomyślałem, że fajnie, ale to tak coś faktycznie zbyt blisko nagle się wyłoniło. Ale ładnie jest, popatrzcie, jak to ładnie widać te wszystkie skałki. Przestało wiać, nie jest zimno. Jak w miarę fajna pogoda. Ciekawie. Okej, to chyba jesteśmy w schronisku. Będzie przerwa na jedzenie. Tu jest jakiś szczyt. Nie wiem, jak się nazywa. No i tak kameralnie fajnie osłonięte od wiatru. Więc dobrze to wygląda. No chyba będzie znak na Dinarę. Co tutaj pisze? Nie? Hela wszystko wie, bo na filmach w internecie wszystko przeczytała. Dla was. 2, 3. 2 i 3 godziny. Coś tu nie tak. 2,5 godziny. Ja nie wiem, coś dziwne te znaki są. No właśnie widać, że tu sporo jest Polaków, bo nawet jakieś polskie te są.
Odsuńcie się!
Polska flaga wisi, to ciekawe. Także jakby ktoś tutaj chciał przenocować, zaimprezować, czy odpocząć. To są takie spania jakieś. No, ale dach nie kapie w razie deszczu, to byłaby dobra opcja. No i można się wpisać. Będzie jakaś książka pamiątkowa.
Może po prostu kalkulacja w tą stronę była lepsza.
No brakuje zamków.
Muzyka piękna.
Trzeba w tempie kręcić, a widzisz?
Jestem to
Dalsza droga jest taka bardziej po płaskim, jakieś widać góry, a tam widać jakąś wieżę. Tam widzisz daleko? Nie wiem, czy być może to jest Dinara, tam gdzieś tam coś widać. Nie wiemy. No ale jeszcze podobno prawie godzina, tak? Godzina, był znak, był, że godzina. A dopiero żeśmy wyszli, także no wysoko jesteśmy. No widać to. Jest coś przepaść spora.
Ja nie widzę.
Nie wiem, czy jak to tam wikomerka pokaże, ale Idziemy granią praktycznie. Z jednej strony przepaść, z drugiej też prawie że. Także można powiedzieć, że idziemy granią. I myślę, że tędy, tędy, tędy. I chyba tam, czy tam? Nie wiem, gdzie to kurczę jest ta góra. No na razie idziemy tędy. Jakieś cmentarzysko tu jest kosodrzewiny chyba. Wszędzie pełno swojej kosodrzewiny jest. Chyba kiedyś tu musiała bujnie rosnąć. I w jednym czasie wszystko zginęło. Pewno by na ognisko się nadało, nie? Jakby ktoś potrzebował ognisko tu zapalić, to byłoby czym. Także żeśmy szli tą granią, jak widać, cały czas tędy, tędy, tędy. Dalej idziemy. Znowu pod górę. No i cóż. Nie widać jeszcze szczytu. No i patrząc po okolicznych szczytach, to jakoś bardzo wysoko nie jesteśmy. Bo będziemy na najwyższym szczycie, więc wszystkie w okolicy powinny być niższe. No chyba w końcu jest, bo już kurde i deszczyk zaczyna popadywać. Tak, do domu daleko. Ale widać tą czerwoną budkę. Czy to jest na pewno Dinara? Tak? Ale potwierdzę. Mam nadzieję, że to będzie Dinara. O, tam idą ludzie granią, wracają chyba. Drugim szlakiem właśnie. Tym powrotnym. No na szczęście przestało padać, ale już padało przez moment, wszyscy pozakładali płaszcze przeciwdeszczowe. A ja takiego nie posiadam niestety. Zapomniałem wziąć. A jest bardzo daleko no, do powrotu, więc bym zmógł strasznie. Znaczy to się jeszcze może wydarzyć. W sumie jeszcze do szczytu żeśmy nie dotarli. A tam w tym czerwonym domku chyba jest. Ludzi nawet sporo. Znaczy sporo. Dużo nie jest, ale są. Są. Co jakiś czas jakieś grupy się spotyka.
Idzie. Tak się zdobywa szczyty. Najwyższe szczyty. Najwyższy szczyt Chorwacji. Na czterech łapach. Praktycznie końcówka na czterech łapach. No deszczyk popadał. Trochę śliskie te skałki, trzeba uważać.
No, to zdjęcie.
Co to pisze?
Dinara.
To jest ta słynna budka? Inaczej jest, ja widziałem.
Tak, to i tam jest krzyż.
No dobra, to jest ta słynna.
Mówiłam, że ten krzyż widzieliśmy?
No, mówiłaś.
No, no, no.
No to dotarliśmy. Łatwo nie było, powiem wam, że raz, że mieliśmy słabszy dzień dzisiaj. A dwa, że no nie jest to tak. No tam jest to jezioro, które żeśmy widzieli od dawna. Gdzie ono jest? Tam też żeśmy wyruszyli. Prawie spod jeziorka. Na górze tam w tym małym takim schronie, w tej wieżyczce, ona jest bardzo przydatna wbrew pozorom. Już nie filmowałem tam, bo tam spotkaliśmy taką grupę i przeczekaliśmy chwilę. Ale w razie deszczu to ona to jest solidna, porządna konstrukcja i tam naprawdę mogłoby to nas to ochronić od deszczu, a jak zobaczcie, co się dzieje, w ogóle jest totalna mgła jakaś. Zrobiło się chłodno i zanosi się na jakiś deszcz, albo i nie, ciężko powiedzieć. No idziemy inną drogą, zastanawialiśmy się, czy w takich warunkach nie lepiej iść tą samą drogą. Po drodze jeszcze jest gdzie się schować w razie deszczu. Ale przegłosowaliśmy, bo nas jest dwoje. To każdy miał inne zdanie. Przegłosowaliśmy, że idziemy ten. Oznaczenia są, no bo wiadomo, też tu nie wiadomo, jak będzie oznaczone to. Ale podobno jest to taka sama trudność i podobny szlak, więc zaczyna się dobrze, bo osłonięci <laughs> jesteśmy trochę. No ciasno jest tutaj. Zejście, jak widać, bardzo dobrze oznaczone. Malownicze, fajnie. Fajnie, różne krajobrazy zmieniają się. Różnego rodzaju. Przede wszystkim skały. Fajnie też widać, jak te skały są degradowane, jak je czas degraduje, rozłupuje.
Woda, słońce rozłupuje te skały. Fajnie to tutaj można zaobserwować. No i tak jak widać, trasa fajna, malownicza. I taka łagodniejsza. Zgodzi się, Lu? Przynajmniej póki co, nie? No, tak wygląda dużo taka łagodniejsza. Ale to nie wiem, co dalej będzie, także. Co? Przepaść? No, powiem wam, że tu zimą jakby się szło, na przykład w tym momencie, śnieg jak to zasypie, to tutaj nie wiadomo, gdzie ta linia tej przepaści jest. Wystarczy, że śnieg trochę się zawiesi, to no, nie trudno tu chyba o jakiś wypadek czy upadek w te lawiny i te sprawy, nie? Nie wiem, ile tu śniegu jest, ale na pewno jest śnieg, bo jeszcze kępki żeśmy spotykali. Tak więc zimą tutaj warunki chyba trudne są. Takie mam wrażenie. No i to widać, tą trasę też myśli. No już się Dinara schowała. I wracamy jakby z drugiej strony całkiem. I ta skała niemalże. Nie wiem, teraz do góry będziemy chyba szli aż? Nie wiem. Tak jak to idzie, tak jak tam idą. Czyżby aż tam i aż tam? Ciężko to określić, ale na to wygląda. Na to wygląda, że jeszcze pod górę trzeba drobować. Przed chwilą szlaki były oznaczone do góry i na dół. No i powiem wam, że można się zakręcić. No ale skorzystaliśmy z wiedzy tutaj grupy, co przed nami idzie, Polaków. Oni już tam stali chwilę i rozkminiali, i sprawdzali w internecie i stwierdzili, że to dołem trzeba iść, bo ten górny szlak to się łączy z tym wcześniejszym, gdzieś na wcześniejszym etapie, gdzieś tam zaraz się łączy z tym. No ale czy oni dobrze aby wybrali, się okaże. Tak sobie myślę, jakby deszcz padał, jakbyśmy tutaj szli. Ślisko by było strasznie.
I jeszcze taka ciekawostka, że sporo jest tu takich kamieni, które chyba są jakieś miękkie, bo mają takie dziury. W tych dziurach, nie wiem, mrówki są. Jakieś różne rzeczy się dzieją, jakieś tam życie się odbywa. Takich kamieni tu widziałem kilka. Nawet w tym coś też się dzieje. Miękkie, miękkie jakieś kamienie są, w niektórych ziemia jest w środku. Śniadanko przygotowane. Także jesteśmy już na kempingu. Żeśmy miejsce nawet zmienili. Tak, trochę ruchliwie tutaj jest, ale w sumie jest ok. Mamy ścianki do namiotu. I co, podsumowując tą wyprawę na Dinarę, to po prostu tak żeśmy mówili, że to prawie jak na rysy, nie? Tak dość spore takie wejście. I trochę dało popalić, szczerze mówiąc.
No nie trochę.
Nawet nie trochę, no. Także spore, ale bardzo, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, widokowo, bardzo ciekawe, bardzo skałki. Także polecam. Jeżeli się wybieracie, to polecam. Fajna przygoda, ale no jest trochę chodzenia.
No i wróciliśmy szybciutko. Smerfy nagraj, bo to moja ulubiona bajka.
Tu są toalety, nie będę pokazywał w środku, ale ładnie, ładnie, czysto. Generalnie i niedaleko mamy, bo w sumie tam już mamy, tam jest nasz camping, no i takie uliczki, przeróżne parcele. To jest nasza pierwsza parcela, ale właśnie się już zwijamy. Jest duża, 107. Numer 107 jest duża po prostu, bo tu jest full miejsca, to cała jest ta parcela, wszystko aż do tych krzaków. Także tu by spokojnie dwie parcele weszły, albo i na trzy od bidy. No i na dużo, <clears throat> na dużo osób jest. No i co, jest od razu przy plaży, nie? Z widokiem na Split. Tamten budynek, co widać w oddali, to są sanitariaty, więc niedaleko. Tutaj też taka też fajna parcelka, ładna. Czyli to są te takie przy samym brzegu. No woda wiadomo jak to. Drobne kamyczki, jak to w Chorwacji, ale drobne kamyczki i później już jest piasek. Z tym, że no wiadomo, jest jeszcze <clears throat> kwiecień, więc trochę zimna. Nie wiem, czy tu ktoś będzie pływał, zobaczymy. Chciałem wam pokazać, jak wygląda ten camping w Splicie. Czyli jest tak na obrzeżach, to się nazywa właśnie, gdzie tu był napis. Ta dzielnica ma swoją nazwę, zaraz powiem, ale jest camping Split, duży napis, nawet oznaczenia są na pasach. No i cóż, jest troszkę tak na boku miasta i jest przystanek, z którego teoretycznie można by pojechać do centrum, ale Thanks. Bye. Zakupiliśmy właśnie to, co pokazałem, kumkwat. Takie małe owoce, takie małe pomarańczki.
Bardzo dobre.
W sumie to pierwszy raz to widzimy. <laughs> Jest tego tutaj sporo. Smakuje to troszkę jak pomarańcza, troszkę jak, nie wiem, bardziej z cytryną, nie?
Tak.
Ale jest takie kwaskowe, słodkie, taki fajny smak, zrównoważony, taki orzeźwiający i to się je ze skórką.
Kwaskowe. I pestka jest.
Ciekawa sprawa, nie wiem, czy znacie, ale... Tam jest park jakiś ciekawy podobno. A tu myślę, że się idzie na pozostałości pałacu Dioklecjana. Najsłynniejszy chyba obiekt tutaj w tym mieście. Idziemy zobaczyć. A jak chcecie zobaczyć, jak będziemy chodzić jeszcze po Splicie, jak ten kemping wygląda, to zapraszam do subskrybowania i w następnym odcinku pokażę wam jeszcze dalszą część, co my tutaj porabiamy.